A dzisiaj będę słodził trochę, a co? K K S Kalisz to rewelacja tegorocznych rozgrywek drugiej ligi. Nie tylko dobrze prezentuje się właśnie w rozgrywkach ligowych, ale też świetnie mu idzie w Pucharze Polski. Jakie są plusy i minusy kaliskiego zespołu? Skąd bierze się ich dobra forma i kogo można wyróżnić? Siemanko, witajcie w kolejnym ligowisku, czyli formacie, który jest z nami od niedawna i wypełnia taką lukę kontentową, która powstała wtedy, gdy zrezygnowaliśmy z live'ów pierwszoligowych, no i ligowisko całkiem dobrze się przyjęło, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Dziękujemy za liczne komentarze, łapki w górę mamy już ponad cztery tysiące, no ale celujemy w dyszkę. Dobra, do rzeczy. Kaliski Klub Sportowy gra w tym momencie, zdaniem wielu, najlepszy futbol w drugiej lidze i jest wiceliderem. Nie tylko wizualnie mecze K K S-u są bardzo przyjemne, widać zamysł, schemat, jakość, jak również w jego meczach pada mnóstwo goli. K K S ma ich najwięcej w lidze, czyli czterdzieści, o jedenaście więcej niż lider z Kołobrzegu. Zatem w czym tkwi siła drużyny prowadzonej przez Bartosza Tarachulskiego? Monolit. To słowo wyjaśnia wszystko. Zespół jest skonsolidowany, zawodnicy znają się jak łyse konie, co powoduje, że nie muszą szukać się na boisku, bo wiedzą, co zrobi kolega z drużyny. Praktycznie niezmieniony trzon personalny względem poprzedniego sezonu poskutkował właśnie tym dobrym funkcjonowaniem zespołu. Pewny na bramce Krakowiak, Gawlik dyryguje obroną, ale i strzela ważne gole. W środku pola rządzą kapitan Łuszkiewicz, czyli boiskowy zabijaka, choć prywatnie sympatyczny chłopak, oraz duża nadzieja Kalisza, Wysokiński. Skrzydło należy do Zawistowskiego, no i truskawka na torcie, czyli dwaj panowie G z przodu, polski Giroud Gielu i El Mago Gordillo, potężna paka. W prywatnych rozmowach, jakie przeprowadziłem z drugoligowymi trenerami, chyba wszyscy mówili, że K K S gra najlepiej, no i nie ma za bardzo z czym dyskutować. Sporą niewiadomą był trener Tarachulski, nawet mogę powiedzieć, że we własnym gronie stwierdziliśmy, że raczej nie da rady on posprzątać bałaganu po trenerze Bogdanie Zającu. No jeszcze tam w międzyczasie na chwilę był Stanisław Szpyrka, ale mimo wszystko trener Tarachulski, można powiedzieć kolokwialnie, zamknął nam mordę i teraz bijemy brawo. Na wstępie wspomniałem też o Pucharze Polski, bo tutaj K K S prezentuje się fenomenalnie. Wystarczy powiedzieć, że wyeliminował już dwóch ekstraklasowiczów, Widzew Łódź i Górnik Zabrze. Oba mecze polecam zobaczyć, bo to, co się działo na boisku, to było coś niesamowitego. Pomimo że słodzę, no muszę się do czegoś przyczepić, nie byłbym sobą, gdybym tego nie zrobił. Jeśli chodzi o aspekty sportowe, K K S czasami łatwo traci bramki, no i zdecydowanie mógłby na tym polu się poprawić, bo nawet będąca na dwunastym miejscu Pogoń Siedlce straciła o jedną bramkę mniej.
Poza tym porażka w Krakowie z Garbarnią była taka bezbarwna, łatwa. Nie taki zespół, myślę, kibice chcieliby oglądać, więc tutaj naprawdę, panowie, koncentracja na każdym spotkaniu, nie ma odpuszczania. Kolejny minus? Frekwencja. Mówił o tym u nas Adrian Łuszkiewicz.
Może nam się uda ściągnąć większą ilość kibiców, bo, bo jakby tylko wymazując ten mecz z Widzewem, gdzie było ponad sześć tysięcy, no to na resztę meczy naprawdę chodzi mało, mało.
No właśnie, no właśnie.
No nie, nie powiem, że garstka, ale, ale potencjał drużyny i potencjał miasta jest naprawdę duży, bo
Także apeluję do Kaliszan, wspierajcie swój zespół także na trybunach. No i kolejny minusik to słynna już sesja zdjęciowa nowych koszulek zrobiona chyba telefonem. Poszła w świat beczka, ale po zagłębieniu tematu dowiedziałem się, że w zasadzie w klubie w sprawie marketingu i socjali pracuje jedna osoba i to jeszcze wieczorami, bo musi ogarniać swoją pracę. Także no, myślę, że jak na taki klub z takiego dosyć sporego miasta przydałoby się w tym aspekcie coś zmienić. Myślę, że nawet mniejsze ośrodki, mniejsze kluby mają te socjale lepiej zarządzane, lepiej wizualnie wyglądające. No wiem, jak to jest w klubach. Często szuka się po prostu obcinania kosztów, ale myślę, że właśnie jeżeli byłby ten awans, no to tutaj na pewno trzeba by było to poprawić. Reasumując, K K S Kalisz w tym momencie wygląda na drużynę bardzo mocną. Drużynę, która powinna wywalczyć bezpośredni awans w tym sezonie. Kto jeszcze nie widział meczu Kaliszan, no to polecam sobie zobaczyć, a szczególnie ciekawie zapowiada się ich pucharowa potyczka z kolejnym ekstraklasowiczem w ćwierćfinale Pucharu Polski. Zmierzą się ze Śląskiem Wrocław. No i myślę, że mogą namieszać. A jak wy myślicie, K K S wywalczy bezpośredni awans do pierwszej ligi? A może jeszcze bardziej namiesza w Pucharze Polski? Dajcie znać w komentarzach, podajcie ten materiał dalej, zostawcie oczywiście subskrypcję, kto jeszcze nie dał, łapkę w górę. Pozdrawiam patronów, pozdrawiam tych wszystkich, którzy z nami są na live'ach, którzy nas subskrybują, komentują nasze e, produkcje i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!